Zupa owocowa z makaronem. Zupa owocowa była jednym z najbardziej charakterystycznych dań polskich domów i stołówek lat 90. Choć dziś trudno ją spotkać w jakimkolwiek współczesnym menu. Jej smak i zapach były ściśle związane z latem, bo choć podawano ją przez cały rok, to najlepsza powstawała z własnoręcznie robionych kompotów. Gdy w garnku bulgotały wiśnie albo czereśnie, a kolor wody zmieniał się na rubinowy, w powietrzu unosiła się woń słodko-kwaśnego owocu z nutą cynamonu lub goździków. Po wlaniu do talerza zupa wydawała się półprzezroczysta, a w niej pływały miękkie świderki lub nitki makaronu. W zależności od domu posypywano ją cukrem, czasem nawet śmietaną, co tworzyło zawiesisty wir na powierzchni. Dzieci często jadły ją z dodatkiem chleba, maczanego nieco ukradkiem, zupełnie inaczej niż w dzisiejszych kanonach kulinarnych. W latach 90. zupa owocowa była traktowana normalnie jako pierwsze danie, a nie deser, co dziś brzmi jak anegdota. Dla wielu ludzi wiąże się z letnimi wakacjami u babci, gdy po całym dniu biegania po podwórku, słońcu i rowerach dostawało się talerz ciepłej, owocowej słodyczy. Jej powolne znikanie z kuchni wiąże się ze zmianą gustów. Współczesne gotowanie unika słodkich obiadów, a kompoty zostały zastąpione sokami i napojami. Mimo to smak tej zupy pozostaje symbolem tamtego, prostszego świata.
Podsmażane parówki w sosie curry. To danie było jednym z klasyków taniej gastronomii lat 90. Wystarczyła patelnia, kilka parówek, odrobina oleju i torebka charakterystycznego żółtawego proszku o nazwie sos curry. Parówki krojono zwykle na grube talarki, które po podsmażeniu zaczynały pachnieć intensywnie, lekko wędzono tłusto, tak typowo jak parówki z tamtej epoki. Kiedy na patelnię trafiała mieszanka wody i proszku z torebki, unosił się zapach przypraw, które tylko w teorii miały cokolwiek wspólnego z prawdziwą kuchnią indyjską. To było curry w wydaniu PRL-owo 90s, czyli połączenie odrobiny kurkumy, słodkiej papryki, wzmacniaczy smaku i czegoś, co sprawiało, że sos był gładki, gęsty i niemal fluorescencyjnie żółty.
Danie podawano z białym chlebem lub z ryżem, choć częściej z chlebem, bo był tańszy. W barach mlecznych kojarzyło się z szybkim, sycącym obiadem, często jedzonym przez uczniów po lekcjach. Dziś, w epoce czystych etykiet, danie to praktycznie nie istnieje. Nikt nie tęskni za tą charakterystycznie chemiczną nutą, a jednocześnie dla wielu to smak dzieciństwa, kiedy egzotyczne przyprawy w proszku były szczytem nowoczesności i kulinarnej przygody.
Gulasz angielski z puszki. W latach 90. gulasz angielski był jedną z ikon jedzenia na szybko. Puszki w charakterystycznym czerwonym lub brązowym opakowaniu stały na półkach niemal każdego sklepu spożywczego. Po otwarciu unosił się intensywny zapach gotowanego mięsa i specyficznego pomarańczowego sosu, który miał konsystencję czegoś pomiędzy koncentratem pomidorowym a gęstym rosołem. W środku znajdowało się mięso pokrojone w drobne kostki. Zwarte, sprzężyste, nieco gumowe, ale niezwykle charakterystyczne. Gulasz angielski smażono, podgrzewano, jedzono na zimno, nakładano na kanapki, a nawet zabierano na wyjazdy w góry czy nad jezioro. Na patelni zmieniał się w zwartą masę, która świetnie komponowała się z ziemniakami lub ryżem. W czasach, gdy dostęp do świeżego mięsa nie był tak oczywisty jak dziś, gulasz angielski uchodził za wygodny i dość luksusowy produkt przetworzony. Po 2000 roku jego renoma gwałtownie spadła. Zaczęto unikać konserw z długimi składami, a sam smak uznano za zbyt ciężki i archaiczny. Dziś gulasz angielski jest już praktycznie reliktem, pamiętanym głównie przez osoby, które w latach 90. miały rodzinne zapasy w szafkach.
Flaki w proszku. Flaki z torebki były rewolucją lat 90. Nagle okazało się, że tradycyjną, czasochłonną zupę można zrobić w 3 minuty. Wystarczyło obsypać proszek, zalać wrzątkiem i zamieszać. Oczywiście z prawdziwymi flakami miało to niewiele wspólnego, w środku nie było mięsa, a jedynie gumowate paski makaronu stylizowane na flaki oraz mnóstwo aromatów i przypraw. Jednak zapach był intensywny, korzenny, ostry, coś między rosołem a pieprznym gulaszem. Danie było szczególnie lubiane przez studentów i osoby pracujące na budowach, które zabierały torebki flaków jako tani i wygodny obiad polowy. Smak był pikantny, trochę sztuczny, ale rozgrzewał i zapychał żołądek na długo.
W wielu domach flaki w proszku stanowiły awaryjną zupę, trzymaną gdzieś na dnie szuflady. Po 2000 roku ich popularność gwałtownie spadła, rynek zalany został bardziej różnorodnymi zupami instant, a same flaki straciły swoją kultową pozycję. Dziś znaleźć je można tylko sporadycznie, lecz ich smak natychmiast przywołuje epokę, w której proszek zalany wrzątkiem był synonimem nowoczesności.
Zupa chińska Amino lub Knorr z wkładką. Choć chińskie zupki nie zniknęły, to zniknął sposób ich jedzenia, który był symbolem lat 90. W tamtych latach rozgniatanie makaronu w opakowaniu, potrząsanie torebką i jedzenie suchego, chrupiącego makaronu posypanego proszkiem smakowym było rytuałem. Dzieci i młodzież traktowały to jak chipsy, a samo chrupanie tego makaronu było elementem kultury szkolnej. Druga wersja kultowa z tamtych czasów to wkładka. Do zupy dodawano pokrojoną parówkę, jajko ugotowane na twardo, kostki żółtego sera, a czasem nawet łyżkę keczupu. Powstawało danie, które dziś nazwalibyśmy fusion, ale wtedy było po prostu tanią metodą na sycący obiad. Smak intensywnych przypraw był czasem aż palący od glutaminianu, ale to właśnie on tworzył wyjątkowy aromat, który kojarzy się z latami 90. Dziś taka forma jedzenia zupki instant jest niemal niespotykana. Dorośli jedzą ją klasycznie, a młodzież ma zupełnie inne przekąski. Ale dla ludzi wychowanych w tamtej epoce jest to wyjątkowy, sentymentalny smak.
Kotlet z mortadeli był odpowiedzią na brak pieniędzy i dostęp do taniego mięsa, a jednocześnie był zaskakująco smaczny. Używano grubej mortadeli, najlepiej takiej z dużymi kawałkami tłuszczu i pieprzu, krojonej na plastry o grubości nawet centymetra. Każdy plaster zanurzano w jajku, obtaczano w bułce tartej i smażono aż do złocistej, chrupiącej panierki. Podczas smażenia mortadela lekko się kurczyła, jej krawędzie brązowiały, a w kuchni roznosił się intensywny, wędzony zapach. Podawano ją z ziemniakami i mizerią, albo po prostu w bułce jak burger. Dla wielu dzieci był to przysmak. Połączenie mięsa i panierki przypominało prawdziwy kotlet schabowy. Choć smak był nieco słodszy i bardziej tłusty. W latach 90. mortadela była tanim produktem, idealnym na koniec miesiąca. Dziś kotlet z mortadeli praktycznie nie istnieje. Mortadela straciła dawny status, a smażenie jej w panierce uznaje się za kulinarny relikt. Jednak dla tych, którzy go jedli, pozostaje symbolem skromnego, ale pełnego ciepła domowego obiadu.
Mielonka smażona na patelni.
Smażona mielonka to jedno z najbardziej charakterystycznych dań z bieda menu lat 90. Choć mało kto dziś otwarcie o tym mówi. Puszka konserwy turystycznej była w tamtych czasach czymś tak powszechnym, jak dzisiejszy serek wiejski. Leżała w kuchennej szafce na wszelki wypadek. Wystarczyło podważyć wieczko, poczuć charakterystyczny, intensywny aromat mięsa z galaretką i tłuszczem, a potem wysunąć całość na deskę, gdzie blok mielonki błyszczał lekko od naturalnej wilgoci. Kroiło się go na grube, około centymetrowe plastry, które podczas smażenia na patelni powoli nabierały ciemniejszego brązowego koloru. Kiedy tłuszcz zaczynał się wytapiać, mielonka pachniała tak jak nic innego. Połączenie wędliny, smażonego boczku i czegoś nieuchwytnego, bardzo specyficznego. Bokami plastra pojawiały się niekiedy nieregularne przypieczenia, a powierzchnia stawała się chrupiąca, podczas gdy środek pozostawał miękki i lekko sprężysty. Najczęściej jadło się to z ziemniakami puree lub z ogórkiem kiszonym i ten zestaw tworzył smak sobotniego obiadu, kiedy rodzice nie mieli czasu ani pieniędzy na normalne mięso. Mielonka smażona była również klasyką wakacyjnych wyjazdów do ośrodków wczasowych, gdzie kuchenne wyposażenie było skromne, a mielonka gwarantowała sytość i prostotę przygotowania. Dziś prawie nikt już tak nie smaży mielonki. Konserwy straciły popularność, a ich smak kojarzy się z minioną epoką, w której byle patelnia i blok taniego mięsa ratowały niejeden obiad.
Leczo z puszki Krakus. W latach 90. puszka Leczo Krakus była nie tylko produktem spożywczym, ale niemal symbolem wygodnego obiadu. W czasach, gdy wybór gotowych dań był ograniczony, a półki sklepowe wciąż dawały połoczno odczuć echo poprzedniej epoki, puszka z czerwonym napisem Krakus sprawiała wrażenie produktu z zachodu. Po otwarciu unosił się słodkawy aromat papryki, pomidorów i duszonej cebuli, a w środku znajdowały się pocięte kawałki kiełbasy, które, choć nie były najwyższej jakości, dawały poczucie konkretu. Konsystencja lecza była gęsta, intensywnie pomidorowa, wręcz lepka, jakby sos gotowano godzinami, choć w rzeczywistości był po prostu dobrze zagęszczony. Wiele osób traktowało takie leczo jako pełnoprawne danie, czasem podawane z ryżem, czasem z pieczywem, ale najczęściej jedzone prosto z garnka, zaraz po szybkim podgrzaniu. Charakterystyczny był też jego kolor. Głęboka, lekko ceglasto-czerwona barwa, zupełnie inna niż dzisiejsze, bardziej naturalne i jaśniejsze lecza.
W latach 90. leczo w puszce pojawiało się w domach studenckich, w małych robotniczych mieszkaniach, ale też na działkach, gdzie liczyło się szybkie i treściwe jedzenie po całym dniu pracy przy altanie. Po 2000 roku przestało być modne, wyparte przez świeże warzywa, bogatsze oferty marketów i domowe gotowanie. Dziś to smak, który pamięta niewielu, ale ci, którzy go pamiętają, często wspominają go z zaskakującą czułością.
Ziemniaki z kefirem lub zsiadłym mlekiem. To jedno z dań, które dziś wydaje się wręcz archaiczne, choć w latach 90. było codziennością, szczególnie w mniejszych miejscowościach. Ziemniaki gotowane w mundurkach, jeszcze parujące, wysypywane na talerz z charakterystycznym parującym puf. Obok stawiane w misce zimne, kwaskowate zsiadłe mleko lub kefir. Kontrast temperatur i tekstur był kluczowy. Gorący, rozsypujący się ziemniak i zimny, gęsty płyn o lekko ziarnistej strukturze, który chłodził i otulał smak. Danie podawano często z koperkiem lub solą i niczym więcej. W domach, gdzie hodowano krowy lub kupowano świeże mleko od sąsiadów, zsiadłe mleko miało gęstość prawie jak jogurt naturalny, z lekko oddzielającą się śmietanką na wierzchu. Latem takie danie było idealne, bo nie wymagało długiego gotowania, zwłaszcza gdy były upały, a kuchnia nagrzewała się od pieca. Dla dzieci było to danie, którego albo się nienawidziło, albo uwielbiało. Dla dorosłych sposób na szybki, lekki obiad w czasach, gdy nikt nie mówił o daniach fit, choć było to jedno z najzdrowszych połączeń tamtych lat. Po roku 2000 zwyczaj jedzenia ziemniaków z kefirem zaczął znikać, wypierany przez bardziej nowoczesne, kolorowe posiłki. Dziś to już prawie wyłącznie wspomnienie wakacji na wsi u dziadków.
Ryż zapiekany z jabłkami i cynamonem. To danie było ukochanym deserem obiadem w przedszkolach i szkolnych stołówkach. Zapach, który rozchodził się po korytarzach, był niepodrabialny. Mieszanka pieczonych jabłek, wanilii i cynamonu przyciągała dzieci niczym magnes. Sam ryż był często lekko kleisty, stołówkowy, biały, gotowany na mleku, czasem z dodatkiem masła. Na to nakładano warstwę jabłek startych na dużych oczkach, często już podsmażonych z cukrem, dzięki czemu były miękkie i miały intensywny, głęboko jabłkowy smak. Czasem na wierzch trafiała jeszcze kruszonka lub cienka warstwa cukru, która podczas zapiekania tworzyła delikatną, lekko przypaloną skorupkę. Danie jadło się na ciepło, łyżka za łyżką, a połączenie słodyczy i delikatnej kwasowości jabłek sprawiało, że nawet dzieci niechętne ryżowi jadły je bez protestu. W domach przygotowywano je podobnie, choć często z większą ilością masła i cynamonu.
W latach 90. ryż z jabłkami był odpowiedzią na brak wyrafinowanych deserów, jednocześnie prosty i sycący. Idealny jako obiad na słodko. Po 2000 roku zaczął znikać, bo zmienił się styl żywienia. Słodkie obiady przeszły niemal całkowicie do lamusa. Dziś jedynie nieliczne stołówki serwują to danie, a jego smak dla wielu jest symbolem beztroskich szkolnych lat.
Puree ziemniaczane z proszku. Puree ziemniaczane z proszku było jednym z symboli nowoczesności przełomu lat 80. i 90., zanim stało się obiektem żartów. W tamtych czasach stanowiło prawdziwy hit kulinarny, niedrogie, błyskawiczne i dostępne niemal w każdym sklepie spożywczym, od GS-ów po świeżo otwarte delikatesy. Dla wielu rodzin, które dopiero wchodziły w erę produktów instant, to było coś w rodzaju kuchennej magii. Wysypujesz suchy, niemal watowaty granulat do miski, zalewasz gorącą wodą lub mlekiem i w ciągu kilkunastu sekund otrzymujesz gęstą, aksamitną masę. Oczywiście aksamitna głównie z nazwy. Konsystencja była bardziej kleista i jednorodna niż puree robione z prawdziwych ziemniaków, pozbawiona grudek, które wiele osób uważało za znak domowości. Puree z proszku miało jednak swój urok. Pachniało delikatnie masłem i mlekiem, choć w rzeczywistości było to połączenie aromatów i suszonego nabiału. Podawano je najczęściej z kotletem schabowym, mielonym lub, co dziś budzi szeroki uśmiech, z panierowaną mortadelą lub smażoną mielonką. W barach mlecznych puree z proszku często lądowało na talerzu w formie symetrycznych, okrągłych kopczyków, nakładanych specjalną gałkownicą do lodów, co nadawało mu kształt niemal laboratoryjny. W latach 90. wiele szkół i przedszkoli korzystało z tego rozwiązania, bo było szybkie i przewidywalne. Po 2000 roku, kiedy moda na produkty chemiczne osłabła, puree z proszku zaczęło znikać z domów i barów, ustępując miejsca bardziej naturalnym rozwiązaniom. Mimo to dla wielu osób jego smak jest nie do pomylenia. Symboliczna mieszanka nostalgii i kuchennej wygody tamtej epoki.
Udka z kurczaka z osiedlowego rożna. Budki z rożnem to jedno z najbardziej zapomnianych miejsc gastronomicznych lat 90., a przy tym prawdziwy element miejskiego pejzażu. Na wielu osiedlach, zwłaszcza tych z wielkiej płyty, stały niewielkie budki z metalową obudową, z której boku wydobywał się niepowtarzalny zapach piekącego się kurczaka. Nie przypominał on współczesnego kurczaka z supermarketu. Był intensywniejszy, tłustszy, bardziej uliczny.
Wewnątrz budki obracały się na metalowych prętach udka, skrzydełka oraz całe tuszki, a tłuszcz ściekał po ściankach i zbierał się na dnie, gdzie skwierczał pod wpływem gorąca. Przechodni zatrzymywali się, kuszeni aromatem pieczonej skórki i przypraw. Najczęściej była to prosta mieszanka papryki, soli i majeranku. Udko kupowało się najczęściej zapakowane w papier toaletowy lub szary papier śniadaniowy, który od razu przesiąkał tłuszczem. Całość była gorąca, chrupiąca z zewnątrz, miękka w środku. Często jedzono je na ulicy, idąc do domu po zakupach, albo zanosiło się jako gorący obiad do mieszkania, gdzie smarowało się dodatkowo pieczywo tłuszczem, który wyciekł ze skórki. Takie rożna były najtańszą formą fast foodu tamtych czasów, zanim pojawiły się kebaby i sieciowe bary. Po 2000 roku większość tych budek zniknęła ze względu na przepisy sanitarne, brak opłacalności i zmianę preferencji żywieniowych. Dziś udko z takiego rożna jest niemal legendą, a jego smak trudno odtworzyć w warunkach domowych.
Pieczarki panierowane z budek. W latach 90. pieczarki panierowane były jednym z najpopularniejszych ciepłych fast foodów, zwłaszcza w nadmorskich miejscowościach i przymiejskich dworcach. Budki oferujące frytki, hot dogi czy hamburgery prawie zawsze miały w menu również pieczary. Ogromne kapelusze pieczarek, panierowane niczym kotlety. Proces ich przygotowania był prosty, ale efekt wyjątkowy. Surowe pieczarki zanurzano w jajku, obtaczano w bułce tartej i smażono w głębokim oleju na złoty kolor. Podczas smażenia kapelusz napełniał się parą i sokami, dzięki czemu po ugryzieniu wewnątrz gromadziła się gorąca, aromatyczna wilgoć, wręcz bulionowy smak, który kontrastował z chrupiącą panierką. Pieczarki podawano najczęściej w plastikowych, cienkich tackach oblanych potężną porcją sosu czosnkowego, gęstego, białego, intensywnego, czasem wręcz ostrego od surowego czosnku. Dla wielu nastolatków wyprawa na takie pieczarki była rytuałem, zwłaszcza podczas letnich festynów, jarmarków i dni miasta. Dziś to danie niemal całkowicie zniknęło z gastronomii ulicznej, zastąpiły je zapiekanki premium, burgery, kebaby i frytki belgijskie. Smak panierowanych pieczarek pozostał jednak jednym z najbardziej charakterystycznych wspomnień fast foodowej Polski końca XX wieku.
Zapiekanka PRL-owska z pieczarkami mielonymi w maszynce.
Choć zapiekanki przetrwały do dzisiaj, ich dawny, PRL-owsko-90sowy smak praktycznie wyginął. Kluczowym elementem były pieczarki, nie krojone w plasterki, ale zmielone w maszynce do mięsa na drobną, wilgotną papkę. Do tej papki dodawano sporą ilość smażonej cebuli, sól, pieprz i najczęściej łyżkę koncentratu pomidorowego, co nadawało masie lekko rdzawy kolor. Tak przygotowany farsz trafiał na przekrojoną bułkę wrocławską, która była długa, miękka i lekko gumowa, zupełnie inna niż dzisiejsze bagietki. Ser stanowił osobną kategorię. Zwykle był to ser topiony w blokach, krojony w cienkie kwadratowe plastry, które podczas zapiekania nie topiły się naturalnie, lecz tworzyły jednolitą, błyszczącą powłokę. Zapach takiej zapiekanki był intensywnie cebulowo-pieczarkowy, zupełnie inny niż współczesny, bardziej duszony niż smażony. Po wyjęciu z pieca całość polewano keczupem o bardzo kwaśnym posmaku, często marki Kotlin lub Pudliszki, który w latach 90. miał inną recepturę, bardziej octową. Smakował jak prawdziwy fast food z tamtej epoki. Wilgotny, mocno pieczarkowy, pikantny od pieprzu, z charakterystyczną słonością sera topionego. Po roku 2000 wraz z popularyzacją bagietek i prawdziwego sera żółtego zapiekanka starego typu niemal całkowicie zniknęła. Została tylko w pamięciach osób, które pamiętają budki na dworcach PKS, ryneczkach i deptakach.
Kaszanka smażona w kostce. Choć kaszanka jako taka istnieje nadal, sposób jej podawania w latach 90. był całkowicie inny. Zamiast grillowania lub smażenia w całości, krojono ją na grube, około 3-centymetrowe plastry, które następnie dzielono na kostki, najczęściej po 4. Tak przygotowana trafiała na patelnię, gdzie podczas smażenia rozpadała się częściowo, ale właśnie to rozpadające się ziarno kaszy i kawałki krwi nadawały jej charakterystyczną teksturę. Na zewnątrz chrupiącą, w środku wilgotną i miękką. Podczas smażenia kaszanka wydzielała intensywny, wędzony aromat, który wypełniał całe mieszkanie, powodując natychmiastowe skojarzenia z domową, wiejską kuchnią. Wiele osób podawało ją z cebulą smażoną na złoto, która dodawała słodyczy, albo z ogórkiem kiszonym, którego kwasowość przełamywała ciężkość dania.
Kaszanka krojona w kostkę była typowym obiadem na szybko w rodzinach robotniczych, a także daniem, które często trafiało na patelnię w sobotnie poranki. Dziś kaszankę traktuje się raczej jako element grilla, a nie zwykły domowy posiłek, przez co dawna forma jej przygotowania powoli zanika. Jednak ci, którzy jedli ją w latach 90., wspominają jej smak jako coś absolutnie wyjątkowego, prostego, ale niezwykle pełnego.